Wolałabym zawsze być dzieckiem. Chcę, żeby wszystko zostało po staremu.
Czasu nie zatrzymasz, skarbie. Czy tego chcesz, czy nie.
Mam cię!
Ty latałaś. Ten mały robak cię zaczarował.
Nie wygląda jak robak.
Ona jest wróżką.
Ty jesteś... Piotruś Pan?
Czekacie na kogoś innego?
Umiem latać!
Czy to...
Nibylandia! Tak ją sobie wyobrażałaś?
Jest lepiej niż w moich snach!
Co to za miejsce?
Nie ma tam reguł, nudnych szkół, pór spania, a przede wszystkim...
Nie musisz dorastać! Ty jesteś tą Wendy? Tygrysia Lilia? Piotruś! Piotruś! Piotruś!
Kapitanie, to Piotruś Pan! Nie waż się tego mówić.
Łapy precz od mojego brata!
Tęskniłeś?
Jak za starych czasów.
Wzięło cię na wspominki, dziadku?
Pan!
Trzymajcie się mocno!
Słyszałeś?
To dopiero wielki...
W nogi!
Dorastanie może być największą przygodą w życiu.